Nie wiedzieć skąd w czasie, gdy Khakamoliawa była spowita wojnami cieni, zaczęli pojawiać się tam ludzie mówiący o sobie Nethu Onion, co w języku Khakamoliawan znaczyło sprawcy technologii. Nethu Onion prowadzeni przez doktora Krae dotarli do lasów Giunhap leżących na północ od Cienli. Lasy te nie były dotknięte wojną, dlatego też sprawcy technologii uciekający przed wojną znaleźli tam bezpieczeństwo i spokój. Nethu Onion, biorąc przykład ze swoich naukowców, badali wszystko, co mogli. Odkrywali lasy, aż w końcu natrafili na coś, co zmieniło ich losy. Odkryli złoża niesamowicie cennej krinomy. Odkryli, iż kryoma była bardzo dobrym przekaźnikiem ciepła i elektryczności. Po zaledwie kilku latach przebywania w Giunhap, sprawcy technologii stworzyli pierwszego sztucznego pracownika. Kreatorus Mirelus stał się początkiem ery technologii. Wszystkie kraje rozwijały się niebywale powoli w porównaniu z Nethu Onion. Ich kraj rozwijał się zupełnie osobno od reszty Złotnikonu. Tak właśnie przetrwali oni wojny cieni. Na początku trzeciej ery, dokładnie w roku ósmym, między Nethu i Kindin powstało porozumienie, dzięki któremu Nethu zyskało dostęp do wielu surowców niewystępujących na kontynencie Khakamoliawańskim. W ten sposób wyrosły miasta wypełnione maszynami. Ludzie w Nethu powoli stawali się nieistotni. Powoli zaczęli się oni dzielić. Bogaci właściciele fabryk z rodem Sawakur na czele stawali się główną populacją, gdy reszta ludzi powoli stawała się zwierzyną. Hodowani w inkubatorach jako panie do towarzystwa, czy bezmyślni reprezentanci, których celem miało być ukrycie przed światem, iż Nethu stało się w prawie 100% zmechanizowane. Gdy praca maszyn zaczynała budzić wątpliwości, wyrzucano je w głębiny lasu. Nie przewidując, iż po jakimś czasie zdolne do analizy, maszyny zaczną odkrywać, co z nimi zrobiono. Tak się stało. Powoli leśne maszyny zaczęły czuć ducha lasu. Istota znana jako Omowadari pokazał im, iż ich nowym domem stała się dzicz. Omowadari nie nadawał się na przywódcę, dlatego też wskazał nowego przywódcę. Został nim robot remontowy drugiej generacji znany w lesie jako Fran. Od tamtej Nethu spowiła wojna domowa między maszynami z lasu i maszynami z miasta.
Mimo iż maszyny wyprodukowane w Nethu były przyjazne ludziom i swoim przywódcom, te, które powstawać zaczęły na starym kontynencie, nie były tak przyjazne. Błąd popełniony przez naukowca o imieniu Jan Genom kosztował świat zbyt wiele. Maszyna będąca nowoczesnym projektem wykształtowała w sobie myśl, iż musi sprzeciwstawić się człowiekowi. Na terenie Bagmoli doszło do pierwszego starcia między ludźmi a maszynami. W wyniku tego starcia, boski szermierz stracił swoją moc, a maszyny skażone przez wirus prowadzący do buntu dotarły do Nethu. Tak oto zaczęło się piekło. Szlachta nethuańska, która do tej pory była właścicielami fabryk, została wymordowana, natomiast ludzie, którzy jakimś cudem ocaleli, zostali podłączeni do symulacji. W ten sposób maszyny zyskały pełną władzę w Nethu. Od tamtej pory, ludzie ukrywali się jak karaluchy. Oczywistym było, iż ludzie nie poddadzą się bez walki. Nieschwytani zaczęli budować ruch oporu. Dwie kobiety o imionach Petrania oraz Samia stanęły na ich czele. Ludzie, choć skrywali się w prymitywnych schronach z czasów, gdy Nethuonion dotarli na tereny ich państwa, byli oni dalej silni duchem. Ciągła walka o zachowanie swej ludzkości umocniła ich. Niektórzy jednak wybrali zgoła inne rozwiązanie, poprzez bardzo bolesny dla duszy proces, przenieśli swoją świadomość i duszę do maszyn. Zostali zdrajcami tego, co żywe. Mimo tego wszystkiego i mimo ludzi, którzy poddali się i pozbawili się życia, ocalali dalej walczyli o wolność. Technologie stosowane dotychczas w celach ukojenia najdzikszych żądz szlachciców i arystokratów teraz stały się bronią. Kobiety wyhodowane sztucznie, służące dotychczas do zaspokajania niemoralnych potrzeb, posiadały od narodzin w ramionach modyfikatory, dzięki którym ich klienci mogli dowolnie manipulować kształtem ich ciała. Teraz modyfikatory pozwoliły im stać się żywą bronią.
Rok 0006 trzeciej ery. Dokładnie dnia 14 lutego Nethuonion uznali wytyczenie swoich granic, wedle pierwszego dokumentu znanego jako Zbiór Praw Technologii i Życia, powstała granica miała obejmować państwo o nazwie Nethu. Świat uznał ich granice tylko ze względu na wstawiennictwo państwa Kinwin. Rok 0008 trzeciej ery. Między Kinwin a Nethu podpisano umowę, wedle której Kinwin miało otrzymywać nadwyżkową ilość drewna w zamian za kinwińskie blikiny. Mimo iż w Nethu występowała waluta znana jako Nethony, w wyniku ukrywania rozwoju technologicznego, na arenie międzynarodowej były one nic nie warte. Rok 0001 czwartej ery. Gdy wybuchła wojna całkowita, nethuańska władza uznała, iż Nethu nie miesza się w bitwy religijne, a ich jedynym celem jest kolonizacja Khakamoliawy oraz wsparcie sojuszu kolonizatorów. Rok 0005 czwartej ery. Nethu wypowiedziało wojnę Cienli oraz ustawiło na ich granicy 40 tysięcy jednostek w pełni zmechanizowanych. Rok 0006 czwartej ery. Między Nethu a sojuszem koalicji Smoków Świata, do których należała Cienija, doszło do starcia na terenie neutralnym. Rok 00015 czwartej ery. Nethu wkracza do wielkiego miasta Cienli. Okupacyjna siła wyzwala zamknięte w niewoli siły bagmolijskie oraz kinwińskie, które w imieniu Nethu zakładają władzę tymczasową w mieście. Rok 00016 czwartej ery. Nethu otwiera pierwszą fabrykę na terenie Cienli. Okupacja rozwija się. Rok 00024 czwartej ery. Nethu wycofuje się z terytorium Cienli. Zachowuje na granicy jednostki o najwyższej jakości broni. Rok 00036 czwartej ery. Nethu zaczyna być atakowane przez wojska pirackiego Zakai. Rok 00041 czwartej ery. Nethu porzuca obszary Khakamoliawy, wracając do granic przedwojennych. Rok 113 czwartej ery. Nethu po raz pierwszy wprowadza na terenach frontów bagmolijskich UNIP, jednostkę smoków nethuańskich. Jednostki wedle projektu były w 100% mechaniczne. Jednostka miała zostać wprowadzona w Nethu w następnym roku. Rok 118 czwartej ery. Smoki nethuańskie zaczynają funkcjonować na terenie całego sojuszu kolonizatorów. Nethu zaczyna infiltrację całego sojuszu. Rok 454 ery. Nethu zostaje podbite przez wojska Latyry. Ludzie ukrywający się do tej pory znów odzyskują władzę w narodzie. Rok 451 czwartej ery.
Symulator zostaje przemieniony w główne źródło dochodów. Staje się atrakcją turystyczną oraz obiektem służącym w celach naukowych. Rok 0001 piątej ery. Naród Nethu upada ze względu na apokalipsę prawdziwego oblicza.